Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Maciej Bardan, jestem prezesem zarządu Kredyt Banku w Polsce. Jestem również przewodniczącym tak zwanego Komitetu Krajowego, czyli grupy połączonych zarządów banku i Warty. Zespołu, którego celem jest budowanie wspólnej grupy bankowo-ubezpieczeniowej w Polsce, grupy, która jest częścią koncernu finansowego belgijskiego grupy KBC. Celem tego naszego dzisiejszego spotkania jest przedstawienie Państwu kilku podstawowych informacji na temat grupy KBC w Polsce, na temat tego, jak działamy w banku, na temat tego, jak działamy w Warcie, jakie są nasze podstawowe cele, jakie są główne elementy, według których próbujemy budować naszą przewagę konkurencyjną i wygrywać każdy dzień. Pierwszy element to zaufanie. Po prostu musimy sobie wierzyć. Wiara, zaufanie daje szybkość działania przede wszystkim, ale również obniża koszty funkcjonowania. W naszym biznesie bardzo konkurencyjnym, nastawionym z jednej strony na zysk, ale z drugiej strony bardzo skierowanym na klienta, na przekazanie właściwej oferty, na przekazanie jak najlepszej oferty, koszt jest sprawą niebagatelną. Natomiast zaufanie jest tym katalizatorem, który daje nam możliwość działania szybko i po niskich kosztach. Zatem pierwszy, najważniejszy element – zaufanie. Musimy sobie wierzyć i działać zgodnie z tym przekazem. Po drugie, musimy budować odpowiedzialność. Odpowiedzialność za czyny, odpowiedzialność za działania, które podejmujemy każdego dnia w ramach naszego stanowiska pracy, w ramach zespołu, którym kierujemy, w ramach grupy departamentu, którym zarządzamy. Bardzo ważne, to my, menadżerowie, definiujemy środowisko, w którym funkcjonujemy. I jeśli my odpowiedzialnie tego środowiska nie będziemy tworzyć, nasi pracownicy nam nie zaufają. To jest ciąg rzeczy, które idą jedna za drugą i to buduje organizację, buduje zdrową organizację. Przedsiębiorczość.
Jesteśmy bankiem, niektórzy mówią. W banku może ta przedsiębiorczość nie jest aż tak potrzebna, może nie powinniśmy być zbyt kreatywni. Nie, proszę Państwa, musimy być przedsiębiorczy, musimy być kreatywni, musimy codziennie pokonywać tą milę ekstra, która daje nam przewagę konkurencyjną, która daje nam możliwość wygrywania każdego dnia z naszymi konkurentami, która daje nam możliwość wygrywania zaufania, znowu zaufania naszych klientów. Bardzo ważne w bankowości, w ubezpieczeniach. My, czasami się mówi, banki, instytucje finansowe są instytucjami zaufania publicznego. Widzicie Państwo, to zaufanie jest wszędzie, w każdym kroku, który wykonujemy w naszej codziennej pracy, ale musimy być przedsiębiorczy, przekonywujący, przedsiębiorczy, wygrywający każdy dzień. Wygrywający każdy dzień szybko. Nasz rynek, nasz biznes jest rynkiem bardzo konkurencyjnym, potwornie konkurencyjnym. Czasami porównują Polskę do krajów Europy Zachodniej i mówią, może tu u was jeszcze nie ma takiej konkurencji. Proszę Państwa, u nas jest większa konkurencja niż we wszystkich krajach Europy Zachodniej. U nas jest więcej banków, są to banki młode, banki, które ciągle budują swoją pozycję rynkową. To samo dotyczy usług ubezpieczeniowych. My ciągle jesteśmy rynkiem, który jeszcze nie jest doinwestowany i w związku z tym ciągle nowi gracze wchodzą na ten rynek, nowi gracze próbują wygrywać. Szybkość jest kluczem do sukcesu. Ludzie, również klucz do sukcesu. Tu zwracam Państwa uwagę na ten cytat, bo on jest bardzo fajny. Jeden z największych biznesmenów, Warren Buffett, mówi tyle, że w momencie, kiedy on zatrudnia ludzi, patrzy na trzy elementy i szuka trzech elementów. Po pierwsze uczciwości, po drugie inteligencji, a po trzecie wysokiego poziomu energii. Jeśli nie ma jednak tego pierwszego, czyli uczciwości, my jako szefowie polegniemy. Uczciwość, zaufanie, odpowiedzialność. To ciągle jest ten sam zestaw podstawowych wartości, które powodują, że możemy wygrywać, że wygrywamy i że jesteśmy lepsi. Dlatego do nas przychodzą nasi klienci. I musimy być dumni z tego. Musimy być dumni z tego, gdzie pracujemy, musimy być dumni z tego, jak pracujemy i jakie uzyskujemy efekty. To jest podstawa, bo tylko ten człowiek, który jest dumny, tylko ten pracownik, który jest dumny z tego, co dostarcza klientom, który czuje, że klient ma satysfakcję ze współpracy z nami, on z tego będzie dumny, będzie dzięki temu bardziej przekonywujący. Znów zaufanie, znów szybkość, znów przedsiębiorczość, proszę Państwa. Także działajmy, wygrywajmy i bądźmy z tego dumni.
Tyle jeśli chodzi o nasze podstawowe wartości, natomiast kilka słów się Państwu należy na temat tego, czym jest grupa KBC na świecie i jakie instytucje składają się na grupę KBC w Polsce. Zatem grupa KBC na świecie, 11 milionów klientów, 50 tysięcy pracowników, 25 miliardów euro kapitalizacji rynkowej, średniej wielkości grupa finansowa. Na jakich rynkach się koncentruje? Oczywiście jesteśmy uniwersalną grupą finansową. Obsługujemy klientów detalicznych, klientów z bardziej zasobnymi portfelami, tak zwanych private banking klientów, małe i średnie przedsiębiorstwa oraz wielkie przedsiębiorstwa korporacyjne. Zarówno na całym świecie, jak i w Polsce to są nasze podstawowe rynki. Na tych rynkach funkcjonujemy i na tych rynkach próbujemy dostarczać naszą ofertę bancassurance, czyli łączenia usług bankowych z usługami finansowymi. I tak naprawdę grupa KBC była jednym z liderów tego pomysłu, zaczęła wdrażać te pomysły przede wszystkim w Belgii. Dzisiaj przenosi je na cały świat. Tutaj poglądowa mapka, w jakich krajach, na jakich rynkach funkcjonujemy, mamy swoje oddziały. Natomiast na czym polega ta oferta bancassurance? Grupa wybrała sobie tak zwane cztery rynki macierzyste, cztery rynki domowe, docelowe, przede wszystkim Belgia, gdzie bank ma udziały rynkowe ponad 20%, firma ubezpieczeniowa troszkę mniejsza, 11% udziału rynkowego. W dalszym ciągu, podkreślam, 11%, proszę Państwa, to jest ogromny udział w rynku. W Czechach pierwszy co do wielkości bank na rynku czeskim i dosyć duża firma ubezpieczeniowa o 9% udziale w rynku, ale firma ubezpieczeniowa życiowa. Węgry, również spory bank, już nie tak wielki jak czeski, ale w dalszym ciągu to jest ścisła czołówka banków węgierskich, 10-11% udział w rynku i firma ubezpieczeniowa o trochę mniejszym udziale 4%. W Polsce sytuację mamy trochę inną. Wielka firma ubezpieczeniowa z tradycjami, Warta, wszyscy ją znamy, ogromny udział w rynku powyżej 11%, natomiast bank trochę mniejszy, 4%, młodsza firma, mniejsze tradycje. To jest to wyzwanie, które czeka przed wszystkimi tymi z Państwa, którzy przychodzą do banku. Mamy robotę do zrobienia, musimy nadgonić. Cele dla Warty. Chcemy rosnąć szybciej niż rynek, w zależności od tego, w którym segmencie biznesowym, między 2 a 5% szybciej niż to, co się dzieje na rynku. Taka strategia, jeśli oczywiście jesteśmy w stanie ją realizować, a jesteśmy, daje nam możliwość cały czas przyrastania szybciej niż rośnie rynek. W związku z tym nasze udziały rynkowe odpowiednio powinny rosnąć szybciej. Bank My ciągle musimy walczyć. Dzisiaj 4% udziału w rynku. Między bankowcami istnieje taka teoria, że jeśli się ma mniej niż 5% rynku, no, to ma się pewien problem, bo oznacza to, że w przypadku jakichś zawirowań na rynku może być ciężko. Zatem mamy robotę do zrobienia. Tak naprawdę w banku trzeba zakasać rękawy, musimy zdobyć udział rynkowy powyżej 5%, a celem jest 10%. Jak to robimy? Oczywiście walczymy o nasze udziały rynkowe, o nasze miejsce na rynku, o naszych klientów poprzez sieć dystrybucji, ogromną sieć dystrybucji. Proszę Państwa, jeśli policzymy wszystkie oddziały, które ma bank, Warta, Żagiel, dobijamy praktycznie do 1000 w tym momencie. Cały czas ta nasza sieć jest rozwijana i budowana. W związku z tym mamy tak naprawdę jedną z większych sieci dystrybucyjnych w Polsce, a do tego jeśli dodamy jeszcze agentów Warty, bo musicie Państwo wiedzieć, że Warta sprzedaje głównie poprzez agentów, czyli niezależne firmy powiązane biznesowo z Wartą. Ta sieć dystrybucji jest po prostu ogromna. Natomiast my cały czas szukamy drogi, jak najbardziej efektywnie te nasze możliwości dystrybucyjne wykorzystać do maksimum. To jest ten model biznesowy, do którego Państwa zapraszam. Cieszę się, że jesteście z nami na pokładzie. Cieszę się, że stajecie się częścią grupy KBC w Polsce. Mamy robotę do zrobienia, mamy coś do wygrania. Udowadniajmy sami sobie, że jesteśmy w stanie wygrywać każdy dzień, każdą sekundę, każdego klienta dla nas, dla grupy i dla własnej satysfakcji. Zapraszam Państwa do tego modelu biznesowego. Dziękuję.